Ostatnio testowałem najgorsze serwery w Minecraft i było naprawdę grubo. Ale co z ich administracją i antycheatem? Postanowiłem to sprawdzić i cheatować na najgorszych serwerach w Minecraft. Czy dostanę bana? Oglądaj, żeby się tego przekonać. Oraz zostaw lajka i zasubskrybuj ten kanał, bo naprawdę mi pomożesz. A ja odwdzięczę wam się tym, że jeśli napiszecie w komentarzu swój nick, to będziecie mogli wygrać sto złotych do ładowania na craftcube kropka p l. Jednak przed tym musiałem włączyć cheaty. I włączyłem Wursta. Tak, tak, wiem, że to jeden z najgorszych cheatów. Ale chyba przecież o to tu chodzi. Wchodzimy na najgorsze serwery w Minecraft, na których jest totalnie słaby anty-cheat. Cheaty nie mogą być jakieś mocne, a przede wszystkim muszą być darmowe. Gdy włączyłem cheaty, wszedłem na kartę społeczności, na której zapytałem was o serwery z najgorszym anty-cheatem, a wy zostawiliście czterysta pięćdziesiąt komentarzy, więc miałem z czego wybierać. A ty w tym momencie zasubskrybuj ten kanał, żeby właśnie takie posty wam się wyświetlały. A pierwszym serwerem był Cloud H C, ponieważ mega mnie zainteresowała historia. Osoba, która to napisała, była w administracji, ale wywalili ją, a właściciel podobno ma dwanaście lat. Byłem mega ciekawy i po prostu tam wszedłem. Dobra, moi drodzy, na tym serwerze jest pięć osób. Może być ciekawie. No jestem ciekawy, czy tutaj będzie, kurde, działał y, anty-cheat, czy nie. O, wszedłem na serwer i patrzcie to! Jest dwóch właścicieli i jeden admin. Dobra, to może być naprawdę grubo. Dobra, włączam flya. Nie no, fly nie działa, no już mnie oszukali. Dobra, ale może jakaś killaura jest git. Ojej, mam dziwne wrażenie, że może to się źle skończyć. Siema zenciak, siema, siema, może już do mnie piszą. Nie, nie jest, nie, jest źle. No dobra, ale przejdźmy do testowania cheatów. Więc poszedłem na strefę P V P, wkopałem się w pierwszy lepszy generator i włączyłem nukera. Dobra, moi drodzy, nuker. Sprawdźmy, sprawdźmy, czy rzeczywiście działają tutaj jakkolwiek te cheaty. Fast break można też włączyć, czemu nie? Najwyżej dostaniemy bana, no o to tu chodzi, tak. Testujemy, czy jest to jeden z najgorszych serwerów z najgorszym antycheatem. No i nuker tu ładnie, ładnie działa. Skopujemy sobie wszystko na luziku, więc fajnie, bardzo fajnie. O nie. <laughs> O kurde, nie wierzę. Osoba, którą widzieliście, to był admin, więc miałem już na starcie przerąbane. O kurde, nie, no grubo, już właściciel, widzowie, ale nie sprawdził mnie. To akurat jest ciekawe. Postanowił mnie nie sprawdzać, więc ja się cieszę, spoko, wszystko git. Normalnie sobie kopię na nukerze. Ty, jakiś gracz. Ty co tu robi? Czemu ja go bić nawet nie mogę? Czy to przez cheaty? O dobra, jednak przez cheaty. Dobra, włączmy killaurę, sprawdźmy, jak działa. Chociaż raczej za dużo temu ziomkowi, no nie zrobimy. Dobra, próbuję, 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 widzowie. Czyżby pierwszy kill? No killaura działa, fajnie, fajnie działa killaura. No jestem sprawdzany. <laughs> Tak myślałem. Więc wszedłem na Discorda, żeby zostać sprawdzonym. Ogólnie to chyba zaraz się zżygam, obiecuję, naprawdę. Ja pierdzielę, czemu mi to tak napierdziela wszystko? Dobra, jestem już na Discordzie, czekam na rekru, nie wiem, jestem sprawdzany, okej. Witam.
Witam, witam.
Witam.
Usłyszałem po głosie, że raczej właściciele nie mają dwunastu lat, a ja zostałem wprowadzony w błąd. No, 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 o co chodzi?
No dobrze, e, jesteś sprawdzany, chciałbyś udostępnić ekran albo ponad deska?
A chcecie może mi zabrać te sprawdzanie, bo zaraz zwymiotuję.
To przed komputer.
No, dobra, dobra.
Nie, dobra, ale sprawdzany jesteś, udostępnij ekran.
Jasne, jasne, chwila. Proszę bardzo, macie ekran.
Czekaj, muszę się mównąć na max dwa, bo tu nie ma.
No, macie, macie.
No dobra, e, escape kliknij.
Options.
E, Dzisiaj Wurst czy jakiś inny, czy Doomsday?
Ja, ja nie jestem na żadnych cheatach, wiesz?
E, dobra, a wejdź w Resource Packi, Open Pack Folder, cofnij się do kropka minecraft, e, logs, e, latest, na sam dół.
No jestem.
Powiększ, e, Ctrl F, wpisz Doomsday.
Dooms...
Wurst, Wurst, jesteś na Wurście.
Wurst. Głupio wyszło.
<laughs> No, pozdrawiam mamę, tatę i rodziców.
No dobra, to nara. Pozdrawiam również.
No jak się gra na
Mam tu pięć minut przegrane, już dostałem bana. Co by nie było, tego serwera raczej nie możemy zaliczyć do <laughs> najgorszych serwerów Minecraft. A następnym serwerem będzie R G M C, gdzie podobno nie ma tam żadnych adminów oraz działa tam NoFall. A, dla osób, którzy nie wiedzą co NoFall, to taki cheat, który pozwala na to, że jak spadniesz z wysokości, to nie zabiera ci H P. Moi drodzy, no ja już wielokrotnie wchodziłem na R G M C i z tego co pamiętam, to rzeczywiście tak było. Jednak no jest ten serwer ciekawy pod tym względem, że gra tu tyle osób, a podobno NoFall działa, więc <laughs> sprawdźmy to jeszcze raz. Jest właściciel, więc możliwe, że nawet dostanę bana. Czy to właśnie ten serwer będzie jednym z najgorszych serwerów z antycheatem? Tego przekonacie się oglądając ten film do końca. Jednak jeszcze przed tym, jeśli ty chcesz mieć swój serwer, to wejdź na cloudly kropka g g, czyli na mój hosting serwerów Minecraft, gdzie serwery są już od siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, a serwery nie mają żadnych limitów pluginów, slotów oraz posiadają takie funkcje jak na przykład gotowe paczki modów, które instalujecie jednym kliknięciem. Więc wejdźcie na cloudly kropka g g. A, i na Discordzie macie kod rabatowy do minus dziesięć procent zniżki. Pozdrawiam. Dobra, wielki test, widzowie. Sprawdźmy. Jestem na górze. Czy na serwerze gdzie w tym momencie, nie wiem ile osób gra, <laughs> bo mi nie wyświetla, tysiąc dwieście osób. Czy działa tu NoFall? Włączmy cheaty. NoFall. Uwaga, błagam, błagam, błagam. O, cofnęło mnie, okej. Czyli możliwe... Nie mam laga. <laughs> Tak, NoFall działa. NoFall normalnie działa. Tu czasami nas cofnie, ale normalnie, jak widzicie, no żadnego H P nie tracę. Nie, no nie wierzę, że tak tu jest, nie? Dla przykładu na moim serwerze craftcube kropka p l, gdy włączymy NoFalla i spadniemy, stanie się to. No i dostałem. <laughs> Chyba wszyscy widzą, że dostałem obrażenia. Jednak dobra, wykorzystajmy to, że jest właściciel na serwerze, więc może się coś ciekawego wydarzyć. Działa mi X-Ray, no X-Ray mi działa, więc super, wkopiemy się. I z tego co wiem, oni tutaj naprawdę mocno sprawdzają, jak chodzi o właśnie X-Raya. I często właśnie można dostać bana. Przynajmniej tak kiedyś było, teraz w sumie nie wiem. Więc od razu to sobie stestujemy i po prostu znajdźmy jakieś diamenty. Dobra, mamy swoje pierwsze diamenty, zaraz ich, do nich się wkopię. No przyznam się, że jestem mega ciekawy, czy dostanę bardzo szybko bana, czy w ogóle. Super, pierwsze diamenty, widzowie. Tam mamy następne od razu, Boże! Czy ja dostanę bana? Nie ma pojęcia, widzowie, nie ma naprawdę pojęcia, ale musimy to sprawdzić. Uwaga, następne diamenty. Kurde, gdzie są jakieś najbliższe? Pod nami w sumie, no to super. O kurde, a no tak, mam no fala. Przez chwilę się wystraszyłem, ale kurde, to zarobiście tutaj cheatuję, tak szczerze. Dobra, następne, no następne, stary, no a, halo, panie właściciel, na pewno zaraz dostanę bana, jestem przekonany, no bo jak nie dostanę, to aż się dziwię. Tam są jeszcze diamenty, Boże, ile tego tu jest. Postanowiłem dać sobie cel, że muszę wykopać całego diamentowego seta. Jeśli mi się to uda, zaliczę ten serwer do jednych z Najgorszych serwerów z antycheatem. Dobra, mamy tutaj następne, cyk. Kurde, no teraz to już jest za grubo, wydaje mi się, nie? To od razu następne. dwanaście elementów. Nie wiem, ile jest potrzebne mi na seta, ale kurde, wydaje mi się, że powoli jestem coraz bliżej tego, że mi się to uda. Dobra, następne diamenty. Kurde, no jest to aż podejrzane, że jeszcze bana nie dostałem. Dobra, tu następne. Kurde, ile tego tutaj jest? Kolejne diamenty. Halo, administracja, no widzę, że tutaj nawet banują. Powoli czas się kończy. Zróbcie coś. Ja pierdzielę. Na zawołanie, jakbym poprosił. No jest jak jest. Czyli nie zaliczamy, widzowie. Następny komentarz był naprawdę ciekawy. Kawiarnia host kropka p l. Więc tak, co mogę powiedzieć o antycheacie? Jakim antycheacie? Tu nie ma antycheata. To mnie przekonało, żeby wejść na ten serwer i sprawdzić to na własną rękę. Dobra, trzy osoby, kawiarnia, host. A, no już chyba wiem, o co tu chodzi, tak? Czekaj, nie, poczekaj, poczekaj, to może być lobby. Już myślałem, że tutaj jednak nic nie będzie, ale jednak są tryby, survival, spoko. Kurde, no to może być ciekawie na pewno. Zobaczmy, czy działa fly. Fan Blueda, co to za użytkownik? O co tu chodzi? Dobra, tak działa fly, więc... O kurde, R T P T... Ej! Wyrzuciło mnie, okej? Ktoś mnie tutaj oszukał, ponieważ anty-cheat, moi drodzy, jest. Może nie jest jakiś niesamowity, ale... ale jest. W jakiś tam sposób jest. Nie ma tu żadnych kitów. Nie wiem, czy to jest, nie jest przypadkiem serwer jakiś po prostu... Nie no, niby spawn też jest, no. Dobra, ale możemy latać. Oj, nie możemy. Można tu latać, ale trzeba uważnie to robić. A kto ty, że chcesz T P A? Nie wiem, znalazłem ten serwer. Ja pierdzielę. Już się zaczyna. Skąd? Na necie. Nie wiem, czemu oni mi nie wierzą, o co im chodzi? Problem jest taki, że nie mogę tutaj jeszcze nigdzie rozwalać. Kurde, halo, czemu tak jest? Aj, mi wyrzuca. Nie no, tu nie ma chyba co, bo to jest chyba serwer takich kolegów bardziej. A następny serwer był naprawdę ciekawy. Moi drodzy, Takli G G. Nie wiem, czy przypadkiem, czy to nie jest nawet serwer Fomiego. Na pewno to są ludzie, którzy robili mu ten serwer, ale nie wiem, czy, czy to jest Fomiego właśnie, czy nie. Nie mam tu żadnych itemów. Czy działa tutaj fly? Nie działa, spoko. Tak szczerze może być to naprawdę ciekawie, bo, bo w zasadzie anty-cheat to rzeczywiście może działać. Dobra, mam no fala. Jakoś mnie... O, i tak do mnie powinienem raczej zginąć. Kurde, nie mam żadnych itemów. Dobra, zobaczmy, jak tu działa nuker, widzowie. Każdy ma tutaj M V P-a. Czy jest jakiś kod M V P, o którym ja nie wiem? M V P, free V I P. A, kod edycja. Sprawdźmy i chyba powinien dostać coś. Tak, mamy V I P-a. Dobra, zarąbiście, tutaj nie musimy go w ogóle kopać, ani nic. Oj, nie chcę tu chyba być. Dobra, zobaczmy jak z killaurą. No jestem ciekawy na pewno. Uwaga, lecimy z killaurą. No, nawet działa. <laughs> Tyle wam, o kurde. Nie, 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 nie. Ja pierdzielę, prawie jeszcze zginąłem. Ten M V P to do wywalenia jest, on nic nie ma. Ja dupia. No teraz trochę zawału dostałem, przyznam szczerze. Dobra, dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Zapraszam na dół.
Ja, ja nie chcę.
Nie, ty masz downa.
Co?
Nie ty, nie ty, sorry.
Nie wyzywaj mnie.
Dobra, bijcie Korkeda, bijcie Korkeda. Korked, nie uciekniesz mi.
Ale mnie nie bij się. On nie wie, on nie wie, że jestem zenciak, Boże, jak super.
Chodź.
O! Nie! Nie! Nie, zostałeś wyrzucony! Dostałem bana! Kika! Ty, wyrzuciłem mnie niby, ale jestem. W grze jest wolne modyfikacje. Yy, niestety chyba jest mały problem.
Czemu ja ci zabiłem? Chodź.
Sorry, już idę na dół. Dobra, Lanek, walę cię. Dobra, widzowie, musimy testować antycheata.
Czemu brzmisz jak zenciak?
Dobra, dobra, dawaj, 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 dawaj. O kurde, o kurde, zginę chyba, zginę, chyba zginę.
Nie, on. Nie bijcie. No nie bijcie go.
Musiałem zginąć, ale tylko i wyłącznie dlatego, bo chcę stestować to, kurde, jak to działa. Dobra, zejdziemy tam na dół i mam pomysł, dogadamy się. Ej, słuchajcie, mam pomysł. Poczekajcie, nie bijcie mnie, nie bij mnie.
To, so, sorry za kolegów, sorry za kolegów mają downa.
Daj miecz, daj miecz. Chcę spróbować jedną rzecz.
Czemu brzmisz jak zenciak?
Nie wiem, daj miecz.
Idź w downie, idź do mnie, bo cię zabiję.
Jaki ty w ogóle?
Chodź, to ci dam. Kto cię załajbował, czy tysiąc ciebie?
Ja, daj. Muszę coś testować, poczekaj.
Ej, czy...
Weź mnie, nie bij, nie bij mnie, nie bij mnie po prostu.
Nie! To jest zienciak, to jest zienciak, ty jesteś ze... On jest, to jest zienciak.
Dobra.
No nie bijcie go!
Ej, bo bije mnie! Kurde, zbindowane to źle.
Go zostaw. Ej, ej, jesteś zienciak, jesteś zienciak.
Daj refa. Daj refa. Kurde, czemu ja mam to pod taki przycisk?
Nie weź tego pokorniaka, chcę ze mną zabić tego.
Dobra, poczekaj, bo chcę coś testować. Da, da, daj ten. No i git, dobra, wszystko wiem. No dobra, wrzuciło mnie, jednak tu anti-cheat najgorszy może nie być. Jak wyrzucam je za killaurę. Byłem trochę załamany, ponieważ szukałem serwera, na którym te cheaty, które miałem, czyli najgorsze, będą działać. Jednak nie było to wcale takie proste. A następny serwer był serio ciekawy, ponieważ nazywał się pay to win kropka p l. Zakup właściciela. Jeśli myślisz, że to scam, to debil jesteś. Co tu się dzieje w ogóle? Dobra, wchodzę tu, ej, stary, obiecuję wam, że ja no nie wiem, o co tu chodzi, nie? Dobra, jestem na tym serwerze, Boże, ej, on nawet tak poważnie wygląda, powiem wam szczerze. Da się tu niszczyć spawna? Nie da się, więc jest okej. My jako jedyni nie jesteśmy pay to win, ale może zakupić drobnostki na to nie pay to win kropka p l. Dobra, muszę wejść na stronę. To nie pay to win. Jeżeli ta strona działa, to będę naprawdę zaskoczony. To, że komuś się to chciało zrobić, to jest... Co jest? Co jest? Co jest? Co, co tutaj chodzi? Drobnostki, ta? Do, drobnostki. Helper modera... C, właściciela możecie kupić, rozumiesz? To jest drobnostka. No, jest to na pewno ciekawe. Czy działa tutaj Fly? No, Fly działa, jak widać, więc ten serwer mogę zaliczyć jako jeden z najgorszych serwerów, już od razu mówię. Chyba znaleźliśmy naszego faworyta, moi drodzy. Wybrałem, wybrałem, widzowie. To ten serwer właśnie zasługuje na to. Szkoda, że tu nikt nie gra. O, już mnie wyrzuciło, ale to tam to nie anti-cheat, tylko Minecraft. Znalazłem faworyta, widzowie. Okej, mam następny serwer, gdzie gra sześćdziesiąt osób, to jest akurat ciekawe. Podobno anti-cheat tutaj też nie działa. Musi P L, no dziwny w ogóle, no dziwny serwer, ale okej, sprawdźmy. No mamy killaurę, mamy wszystko, no sprawdźmy, sprawdźmy. Daj, no chodź tu, dawaj, dawaj, dawaj. Zabity pierwszy gracz na killaurze. O, już mnie bije następny. Ej, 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 ale mi wyrzuci, okej. Dostałem bana. Znów go nie mogę zaliczyć. Masakra dzisiaj. Dobra, moi drodzy, Apple M C. Z tego co kojarzę, tutaj też był mały problem, jeżeli chodzi o anty-cheata, więc możemy to sobie od razu sprawdzić. Weźmy nawet na survivala. Sprawdźmy oczywiście podstawy, tak? No fall. Aha, nie no jasne, spoko. To może był mały błąd, raczej to, patrzcie, na pewno to się nie powtórzy, uwaga, to nie zadaje mi. Sprawdźcie to może jeszcze trochę bardziej. A i żeby nie było, no fall, wyłączam. Teraz sobie spadnijmy, zadaję. Pójdźmy sobie na taką kratkę, no fall. No i skoczę sobie na przykład do takiego cave'ika i wszystko jasne. Killaura też tutaj na moby jak widać działa, więc kurde, wydaje mi się, że chyba trafiliśmy. Trafiliśmy w odpowiednie miejsce. O, są duelsy. Dobra, moi drodzy, zaraz się rozpoczyna arena, znaczy, o, już się rozpoczęła, zajebiście. Dobra, spotujmy się. Kurde, ja pierdzielę, no, no, tak. No dobra, włączmy po prostu killaurę i zobaczmy, jak to działa. Okej, i tu mnie wyrzuciło. Okej, no czyli na killaurę, okej, może miałem za mocną po prostu. Jednak sami widzieliście, że na survivalu, no kurde, wszystko działa normalnie. Ty, ty, patrz, tam jakiś gracz. Dobra, dawaj go, dawaj go, dawaj go. Jakiś randomowy gracz totalnie. Uwaga, stestujmy te cheaty. No dawaj, dawaj, dawaj. Ja pierdzielę, myślę, że to jakiś właściciel jest. O, i zabiłem. <laughs> No niestety. Na pewno jest to ciekawa sprawa, co się dzieje. X-Ray też bardzo dobrze działa tutaj. No NoFall jest, kurde, tutaj, no szefowski, nie? No po prostu normalnie sobie gacie i essa, nie? <laughs> Normalnie, patrzcie to, skakuję sobie do cave'iku, let's go. Nie no, to jest śmieszne, tak szczerze, to jest po prostu śmieszne. Chcę zobaczyć, czy działa tu fly.
No nie wierzę, no nie wierzę. No kurde, głupio mi aż powiedzieć, o co tu chodzi, tak? Nie no, mogę sobie normalnie latać. Obiecuję, że normalnie se latam, nie? O, tepać do mnie jakiś gracz, tepnijmy go jak najbardziej. O kurde, ma jakieś itemy. No to tu jest grubo. Ja pierdzielę. No co? Wyrzucono mnie. Eee, chyba trochę przesadziłem. No nie, i zginąłem. Jednak wydaje mi się, że ten serwer można liczyć do ciekawej kategorii. Co ciekawe, bardzo było dużo komentarzy, że to właśnie na moim serwerze nie ma antycheata, więc postanowiłem to przy okazji sprawdzić. Dobra, jak już tak nagrywam ten film, no to muszę być trochę obiektywny. Wejdźmy sobie na przykład na Bedwarsy. Bedwarsy według mnie spoko, zawsze fajnie. Zobaczmy, że tutaj działa antycheat. To będzie nasz przeciwnik. Wojan jeden dwa sześć jeden dwa trzy. Może być ciekawy. No i wyszedł. No nie, no Wojan. Matematyk... Aha, no co jest z wami? Czemu wy wychodzicie? Dobra, udało się, arena się jakimś cudem rozpoczęła, jakiś zombiaczek. Ej, boję się, że mnie po prostu wyrzuci, dłużej czekałem na tą arenę, niż to będzie trwało, więc dlatego trochę się pośpieszę po prostu. Sprawdźmy najważniejsze cheaty, czy działa nofal? Nofal, uwaga, jeżeli działa, to lipa. O kurde, dobra, zadało mi, ale... Ale tak jakoś dziwnie mi to zadało. Dobra, spróbujmy jeszcze raz, cyk. Okej, no zadaję, zadaję. Nofal w zasadzie nie działa. Cyk, przedmioty kupione, no można chyba lecieć, tak, można chyba lecieć. Szkoda, że nofal nie działa w zasadzie, bo <laughs> trochę by mi ułatwił życie, ale nie ma co się martwić. O kurde, cofnęło mnie, co jest? To też jest dobry, dobry ruch, bo jeżeli anti-cheat też jest za mocny i cofa na przykład ludzi, którzy, których nie powinno, to lipa. Dobra, zwyczajnie pójdziemy sobie po prostu sobie do tego naszego przeciwnika, spróbujemy go jakoś z killaury zabić, coś popróbujemy. O, i jest nasz przeciwnik, bardzo fajnie zresztą. No dawaj, chodź już. Wiesz, że masz przerąbane, nie? No, chyba wiesz. <laughs> Spadł od razu, na hita, zombiaczek biedny. O nie, on teraz nie będzie miał itemów. Aha, i wyszedł. No nie wierzę, dlaczego? Dobra, czy działa fly? Teraz ogólnie działa fly, to w sumie to, to nie musiałem włączyć. Dobra, widzowie, rozpocząłem normalną, zwykłą arenę. Czy działa mi fly? No nie działa tutaj fly, no cofa, więc to jest ogólnie duży plus. Szkoda, że to też nie są takie cheaty typowo pod Bedwarsy. I problem jest też taki, że jestem na wersji jakby jeden osiem, a cheaty mam pod jeden dwadzieścia. Same problemy, same problemy, widzowie. O kurde, już ziomek do nas przyszedł, ty, co jest? Dobra, jak, jak to działa Killaura? Nie, dobra, Killaura, ale cofa, ale cofa, strasznie mnie cofa. Boże, jak mi cofa! Dobra, zginął. Ej, to jest bardzo zły znak. Znaczy, no dobry, znaczy zły dla mnie, znaczy, że nie mogę pocheatować. Czy tu jest scaffold? Scaffold walk. O, jest! Nie, no nie gadaj. A, no i jak widać, no to też nie działa. Znaczy trochę, ale cofa. No, chyba szybciej bym się chyba sam wybudował. On już wie, że mam cheaty. To bardzo zły znak. Kurde, bo kończą mi się bloki. Dobra, muszę go uderzyć. O kurde, co tu? Aha, zginąłem. Niestety nie dowiemy się tego w dzisiejszym odcinku, czy mój serwer jest najgorszy, ale możecie to sami sprawdzić. Wejdźcie, zostawcie lajka, subskrybujcie kanał, wbijajcie na CraftCube'a, na Cloud G G i wybierzcie najgorszy serwer, na którym był najgorszy anti-cheat. Buziaczek.